Listy do nieznajomego. Deszcz padał od rana. Nie był to jednak ulewny, gwałtowny deszcz, raczej spokojny, monotoniczny, jakby sam świat płakał z przemęczenia. Wszystko było przesiąknięte wilgocią, dachy starych domów, opustoszałe chodniki. Nawet liście drzew wydawały się przygniecione ciężarem mokrego powietrza. To był idealny dzień na milczenie. Anna siedziała w kuchni swojego małego mieszkania na poddaszu z kubkiem herbaty w dłoniach. Herbata była już zimna, ale trzymała ją jak tarczę. Przed chwilą minęła 8 rano, a ona nie miała żadnego powodu, żeby wyjść z domu. Od 2 miesięcy nigdzie nie wychodziła, jeśli nie musiała. I tak nikt jej nie czekał. I tak nikt nie zauważyłby jej obecności. Zamknęła oczy i przez chwilę wsłuchiwała się w dźwięk deszczu uderzającego o okno. Ten dźwięk był jedynym towarzystwem, które nie męczyło. Nie zadawał pytań, nie wymagał uśmiechu. Nie przypominał o przeszłości. Na stole przed nią leżała stara, zniszczona koperta. Miała ją od tygodnia, ale jeszcze jej nie otworzyła. List nie miał nadawcy, tylko jedno słowo napisane na odwrocie. Dla ciebie. Znalazła go w swojej skrzynce pocztowej, choć od dawna nikt do niej nie pisał. Początkowo myślała, że to jakiś błąd, może ktoś pomylił adresy, ale potem, przez czysty impuls, postanowiła go zachować. Był dziwnie estetyczny. Papier pachniał czymś znajomym, jak stara biblioteka albo pergamin. Zawahała się. Sięgnęła po list, położyła go sobie na kolanach i dotknęła krawędzi koperty paznokciem. Co ją powstrzymywało przez cały ten czas? Może lęk, że w środku znajdzie coś, co obudzi zbyt wiele wspomnień, albo, co gorsza, nic ważnego. A ona przecież potrzebowała, żeby coś, cokolwiek było ważne. W końcu podjęła decyzję. Rozdarła kopertę powoli, jakby chciała przedłużyć moment między niewiedzą a prawdą. W środku był pojedynczy arkusz papieru. Ręczne pismo, męskie, równe, z lekkim pochyleniem w prawo. Zaczynało się od słów: Nie wiem, kim jesteś, ale wiem, że jesteś i to mi wystarcza. Anna zamarła. Jej serce, ospałe od miesięcy, nagle przyspieszyło. Przeczytała zdanie raz, potem drugi. W środku było jeszcze kilka linijek, może 10. Krótki list, ale napisany z taką czułością, że musiała go przeczytać 3 razy, zanim była w stanie go odłożyć. Wiem, że to dziwne, że nie powinno się pisać do nieznajomych, ale coś mi mówi, że jesteś dokładnie taką osobą, której mogę zaufać.
Nie chcę wiedzieć twojego imienia, nie pytaj o moje. Piszę, bo nie mam już komu mówić rzeczy, które są dla mnie ważne. Piszę, bo może ty też nie masz do kogo mówić. List kończył się słowami: Jeśli chcesz, odpisz. Włóż list do skrzynki numer 47 na ulicy Głębokiej. Nikt nie pyta, nikt nie patrzy. Jeśli nie chcesz, zrozumiem, ale mam nadzieję, że chcesz. Twój nieznajomy. Anna przez chwilę nie mogła złapać tchu. Jakby ten list złamał jakąś barierę, którą zbudowała wokół siebie. Nie wiedziała, kim był autor. Nie wiedziała nawet, czy list był skierowany konkretnie do niej, czy może to jakiś eksperyment, gra, żart. Ale wiedziała jedno. Poczuła się widziana. Po raz pierwszy od miesięcy. Anna czytała ten list jeszcze 3 razy tego wieczoru. Potem jeszcze raz, tuż przed snem, a potem zasnęła z nim w dłoni. Pierwszy raz od miesięcy nie śniła o pustce. Następnego dnia obudziła się wcześnie, chociaż było pochmurno i deszcz wciąż szeptał po parapecie, wstała, jakby ktoś wezwał ją po imieniu. Zaparzyła świeżą kawę. Przez chwilę siedziała w ciszy, a potem wzięła czystą kartkę papieru. Nie wiedziała, co napisać. Nie umiała mówić o sobie, nie umiała mówić do nikogo. Ale on nie prosił o imię. Nie chciał szczegółów. On po prostu słuchał. Może to wystarczy. Zaczęła pisać. Nie wiem, kim jesteś. I to też mi wystarcza, przynajmniej teraz. Twoje słowa dotarły do miejsca, do którego nikt nie zaglądał od dawna. Nie mam nikogo, komu mogłabym to powiedzieć, więc jeśli naprawdę chcesz słuchać, będę pisać. Ale nie miej złudzeń. Nie będzie to historia radosna. To raczej zbiór fragmentów pokruszonych jak stary witraż po burzy. Dzisiaj wypiłam kawę i nie bolała mnie samotność. To dobry początek, prawda? Nie podpisała się. Złożyła list, włożyła do czystej koperty. Tego samego dnia wieczorem poszła pieszo na ulicę Głęboką. Deszcz już nie padał, ale kałuże odbijały światła latarni jak lustra w snach. Skrzynka numer 47 była stara, trochę zardzewiała. Kiedy wrzuciła do niej list, poczuła coś dziwnego, jakby zostawiła tam kawałek siebie. Ale nie w sposób bolesny, w sposób ulżony.
Mijały dni. Nie wiedziała, czy on odpowie. Zaczęła wątpić, czy cała sytuacja nie była snem. Aż przyszedł kolejny list. Leżał na wycieraczce. Ten sam charakter pisma. Ta sama koperta. Czytałem twój list 4 razy. Przy trzecim płakałem. Przy czwartym zacząłem się uśmiechać. Nie jesteś pokruszona, tylko złożona inaczej niż wszyscy. I to piękne. Nie wiem, czy jesteś daleko, czy blisko, ale wiem, że jesteś. I że to wystarczy, żeby napisać kolejny list. Mijały kolejne dni, a listy zaczęły przychodzić coraz częściej. Nie miały regularności, czasem pojawiały się co 2 dni, czasem po tygodniu. Ale każdy z nich był jak kropla światła, wpadająca do jej życia przez zamknięte okno. Każdy z nich miał coś, co sprawiało, że Anna czuła się obecna. Znów była częścią rozmowy, mimo że rozmówca był nieznany, bezimienny i równie ukryty jak ona. Pisali o rzeczach prostych. O kawie, której zapach przypominał dzieciństwo, o starym drzewie na rogu ulicy, które zmieniało kolor szybciej niż inne. Pisali o samotności, która czasem boli jak rana, a czasem jak znajomy ucisk na sercu. Ale z czasem słowa stawały się coraz głębsze. Kiedyś miałem psa. Nie powiedziałem o tym nikomu od lat. Umarł, kiedy byłem dzieckiem. Myślałem, że nie poczuję już takiego smutku, a potem odeszła moja matka i zrozumiałem, że są rzeczy, których nie da się opisać, ale można je napisać. Nigdy nie mówiłem tego na głos, ale zawsze czułem się trochę nie na miejscu, jakbym żył w świecie, który jest o krok obok mnie, a pisząc do ciebie, czuję, że może w końcu ktoś stoi dokładnie tam, gdzie ja. Anna trzymała każdy list w drewnianym pudełku, które kiedyś należało do jej babci. Teraz było pełne nie papieru, ale uczuć. Tajnych, zapisanych szeptem emocji. Wieczorami siadała przy stole, rozkładała kartki i czytała je, jakby to były rozdziały książki, która zmienia ją od środka. W końcu przyszedł list inny niż wszystkie, bardziej ostrożny, jakby pisany w napięciu.
Myślę, że cię widziałem. Nie jestem pewien, ale byłaś przy skrzynce. Miałaś niebieski płaszcz i włosy jak zachmurzone niebo. Nie podszedłem. Nie chciałem zniszczyć czegoś, co może być zbyt kruche.
Ale jeśli to byłaś, wiem, że jesteś prawdziwa i chcę cię poznać. Naprawdę. Ale jeśli nie jesteś gotowa, będę dalej pisał.
Anna przez długi czas wpatrywała się w ten list. Wiedziała, że to była ona. Tamtego dnia nosiła ten płaszcz. I nagle wszystko, co było intymne, ale bezpieczne, stało się realne. To już nie były tylko słowa. To była osoba, ktoś z ciała i kości. I on ją widział. Z jednej strony pragnęła tego spotkania bardziej niż czegokolwiek, z drugiej lęk był paraliżujący. Co jeśli on się zawiedzie? Co jeśli ją pozna i odejdzie? Co jeśli cała magia była tylko w słowach?
Odpisała. To byłam ja. Tak. Miałam niebieski płaszcz. Tak, miałam włosy jak niebo przed burzą i tak, też się boję. Ale chcę cię zobaczyć, jeśli nadal tego chcesz. List wrzuciła tej samej nocy i całą noc nie mogła zasnąć. Ale rano pod drzwiami czekała mała kartka. Sobota, godzina 18. Przystanek tramwajowy przy starej bibliotece. Jeśli nie przyjdziesz, zrozumiem. Jeśli przyjdziesz, będę tam. Anna trzymała tę kartkę jak talizman. W sobotę była na miejscu 10 minut wcześniej. Miała serce w gardle. I gdy zobaczyła go, stojącego samotnie z listem w dłoni, wiedziała, że to on. Nie powiedzieli nic przez pierwsze sekundy, tylko spojrzeli na siebie, tak jakby ich oczy musiały najpierw odczytać wszystko, co było między nimi przez tyle dni. A potem się uśmiechnęli. I świat, choć na chwilę, przestał być obcy. Zaczęli się spotykać. Najpierw rzadko, jakby bojąc się zburzyć coś, co budowali powoli, słowo po słowie. Spacerowali bez celu, siadali w ciszy przy kawie, wymieniali spojrzenia, które mówiły więcej niż wszystkie listy razem. Nie potrzebowali wielu słów. Milczenie między nimi było spokojne, bez napięcia. Jakby ich dusze wciąż pisały do siebie, tylko teraz bez papieru.
Z czasem opowiedzieli sobie o wszystkim. Anna mówiła o matce, która zmarła zbyt wcześnie, o związku, który ją zniszczył, o życiu w cieniu. On miał na imię Michał. Mówił o swoim bracie, który zginął w wypadku, o domu, który musiał opuścić, o samotności, która była zbyt ciężka, by ją nosić samemu. Ale teraz nie byli już sami.
Któregoś dnia Anna powiedziała:
Czy my wciąż piszemy listy? Tylko już bez papieru?
Michał uśmiechnął się i chwycił jej dłoń. Myślę, że tak. Tylko teraz każdy dotyk to jedno zdanie, a każde spojrzenie to rozdział. Jesienią zamieszkali razem. W małym mieszkaniu z widokiem na park. Na parapecie stało pudełko z listami. Ich początek. Nie czytali ich już tak często, ale wiedzieli, że są, jak korzenie drzewa, które dopiero co zaczęło rosnąć.
W ostatnim liście, który Michał napisał, choć już nie musiał, było tylko jedno zdanie.
Nie muszę już cię szukać między słowami. Jesteś tu i zawsze będziesz. Anna schowała go do tego samego pudełka i wiedziała, że historia, którą zamknęli w słowach, już nigdy się nie skończy.